Mamy kolejny dzień, to już nasz który dzień? Czwarty dzień. Dzisiaj mamy dzień tak zwanej przeprowadzki. Mamy tutaj 3 noclegi zabukowane. Pierwszy nocleg już zakończyliśmy pierwsze 4 dni i dzisiaj przemieszczamy się do kolejnego na północy wyspy. Po drodze musimy zrobić zakupy spożywcze, bo tam na północy jest troszeczkę mniej sklepów. W zasadzie są, ale są dużo droższe, więc bez sensu przepłacać. A dodatkowo dzisiaj spróbujemy przynajmniej zakupić kijki, bo jednak te trekkingi tutaj męczą, a szkoda kolan, szczególnie jeżeli chodzi o Anię, żeby sobie zniszczyć kolana, więc spróbujemy jeszcze jakiś sklep sportowy zahaczyć w mieście. Nie pamiętam, jak ono się nazywało, poniżej naszego miasteczka. Naszym pierwszym punktem dzisiaj jest punkt widokowy Mirador del Time na wysokości prawie 600 metrów, z którego widać fajnie stożek tego nowego, dymiącego jeszcze wulkanu. Więc postanowiliśmy tu zatrzymać, tak tu przejeżdżamy i rzucić sobie okiem na to, jak to wygląda wszystko z góry. Fajnie będzie widać miejscowość, w której przebywaliśmy i okoliczne wzniesienia. Tutaj takie spostrzeżenie Ani, że właściwie wszystko, co tutaj jest zielone w dole, mam nadzieję, że to będzie widać, to są plantacje bananów. Poza gdzieś tam już zielonym terenem zaczynającym się przy wzgórzach, to tutaj w dole to są bananowce. Droga na północ już nie wygląda tak super. Tu widać cały czas jakieś roboty są. Jakość nawierzchni jest no kiepska. Ale coś tu ryją w skałach, więc możliwe, że będą remontować te drogi. Jakby ta wyspa ma to do siebie, że krajobraz się co chwilkę zmienia i można powiedzieć z czegoś, co nie jest fajne, w coś, co no, jest bardzo ładne.
Dojechaliśmy właśnie na szlak na północy wyspy. Próbowaliśmy znaleźć parking przy muzeum. Okazuje się, że muzeum to jest tam za moimi plecami. Taki jakiś, nie wiem, jakby stery ze statku, nie wiem, windmill, czy nie wiem, jak to nazwać. A wjazd do muzeum, w sensie na ten parking, wygląda tak. Więc generalnie wjechać tu też nie idzie, dlatego zostawiamy auto na tutaj poboczu i próbujemy zrobić ten szlak. On ma jakieś 2 godziny. Na szczęście udało nam się kupić w Lidlu kijki, więc mieliśmy mega szczęście, że za 16 euro udało się kupić komplet kijków, który de facto jest całkiem fajnym kompletem. Tak to wygląda przynajmniej. Dotarliśmy na to wzgórze, które przed chwilą pokazywałem z dołu. Tutaj mamy taką konstrukcję. Widać, że jednak poza tą konstrukcją tutaj no pisze, że jest jakaś entrada, więc próbujemy zobaczyć, co tam jest w środku. Może się tu da wejść rzeczywiście. Okazuje się, że w muzeum nikogo nie ma. Ktoś chyba wyszedł gdzieś na chwilę. Też takie dziwne miejsce. Ktoś tu sobie sam pracuje. No tutaj przynajmniej jest droga.
Znajdujące się w pobliżu miasta Las Trisas Cuevas de Buracas to niezwykłe miejsce, które kryje w sobie bogatą historię i kulturę. Jest to dawne osiedle jaskiniowe, które w przeszłości było miejscem spotkań hipisów. Obecnie tereny te zamieszkują różne rodziny, które cenią sobie życie w harmonii z surową, ale piękną naturą La Palmy.
Jak sobie podróżujemy kolejny dzień po wyspie i doczytaliśmy, zafascynowani tą taką różnorodną geologią, nawet za moimi plecami widać w tym momencie takie specyficzne skały. La Palma jest jedną z młodszych wysp tutaj w archipelagu Wysp Kanaryjskich. Formowała się około 1 700 000 lat temu i taką charakterystyczną sprawą na La Palmie jest, że jej klimat tworzą, chodzi mi o taki klimat wzrokowy, tworzą 4 główne wulkany, które nadały jej takiego specyficznego charakteru.
Dzisiejszy szlak pozwala nam dosłownie dotknąć wsi dla odmiany od terenów górskich, którymi chodziliśmy ostatnimi dniami. Dzisiaj tutaj mijamy takie malutkie zabudowania i takie pola tarasowe, na których ludzie tutaj lokalsi hodują w symbiozie z naturą płody rolne różnego rodzaju. I to jest właśnie chyba takie pierwsze miejsce, gdzie widzę jakieś poletka, co prawda małe, ale są jakieś poza bananami, bo wszędzie widzieliśmy farmy bananów, czy tam plantacje bardziej, a tu są takie poletka małe.
Ciekawa jestem, co tu uprawiają, ale coś tu w tej ziemi uprawiają i coś, co na pewno jeszcze nie wyrosło, bo jest tylko goła ziemia. No ale widać, że to już jest kompletnie inna część wyspy, bo jednak jak byliśmy tam koło dużych miast, no to wszystko zurbanizowane i tak domy nawet lepszej jakości, a tu tak wszystko widać biednie, bym powiedziała. La Palma uważana jest za najbardziej stromą wyspę świata, a jej wyjątkowe położenie sprzyja odkrywaniu malowniczych krajobrazów, które pozostają ukryte przed masową turystyką. Jaskinie Buracas znajdują się w regionie o wyjątkowym ukształtowaniu terenu, gdzie czerwone i czarne kolory ziemi tworzą dramatyczny krajobraz, kontrastujący z roślinnością napotkaną na szlaku.
Trafiliśmy w miejsce, gdzie jest taka bramka z zakazem wjazdu. Mamy nadzieję, że chodzi o wjazd, bo szlak tutaj prowadzi, więc zastanawiamy się, czy to jest tylko dla aut, czy dla ludzi też. Oby nie było jakichś piesków. Właśnie to, co przed chwilą widzieliśmy z góry, teraz wkraczamy w taką już wiejską jakby osadkę. Mijamy zabudowania, fajną roślinność, kaktusy. No, wygląda to bardzo ciekawie tutaj. Nie byłem w takim miejscu jeszcze. Idziemy do jaskiń, które są gdzieś przed nami zlokalizowane na szlaku.
Nazwa tego szlaku, myślałam, że to jest tylko tych cave'ów, ale to chyba całego szlaku to jest Buracas, bo tu jest, masz Variante de Buracas, ale chyba to jest też taka potoczna nazwa tej ścieżki Camino Real de la Costa. Ciekawa jestem, czy Real to też <laughs> znaczy real jak po angielsku, ale raczej nie. Ale powiem Ci, że chyba takich ładnych kwiatuszków jak tutaj to nawet na Maderze nie widziałam.
Rzeczywiście, na każdym kroku mijamy jakieś okazy. Patrz, ile cytryn.
No, zastanawiam się, dlaczego niektóre są zielone, niektóre już żółte.
Tutaj taki domek z takim dachem porośniętym takimi kaktusami. Obsypany kamieniami i porośnięty kaktusami. Eco houses. Zresztą tu widać komin z tego domu. No czad, takiego nie widziałem czegoś jeszcze. Jestem ciekawy, czy nie jest jeszcze wmontowany w jaskinię. W sensie, czy pod tym nie ma jakiegoś tunelu jeszcze powiększającego tą chałupkę. U góry był domek dobudowany, a do skały, a tutaj widzimy są takie jamy, więc zastanawiam się, czy tam, gdzie są te domki dobudowane, to nie jest tak, że po prostu jamy są większe i ludzie sobie to tak jakby rozbudowywują. O, a tutaj nawet jakaś jama zamknięta z drzwiczkami, więc jest ich tam więcej. Wyobrażałem sobie, że te jaskinie są niezamieszkałe, a tu się okazuje, że są wrota w tych jaskiniach. Ciekawe, czy to jest traktowane jako magazynki, czy po prostu ktoś tam żyje. No nie wiem, ciężko powiedzieć. Tutaj zastanawiałem się przed chwilką, czy ktoś w tym żyje, a tutaj korzystając z okazji, jak się Ania nie będzie ruszać, to właśnie pani tam przy tej jaskini jednej jest. Zrobię zooma.
To jest ta pani, którą widzieliśmy koło muzeum.
Tak, widzieliśmy tą panią koło muzeum i no widzimy ją tutaj, nie? Ciekawe. Ciekawe, czy w ogóle, czy na dzikusa sobie tutaj ktoś żyje, czy jak uważasz?
Ola. Ola.
Tutaj woda skapuje ze skały, a tutaj z drewna zrobione takie korytko i ta woda gdzieś tam, albo ktoś ją stąd czerpie, albo sobie tam gdzieś płynie z tamtej strony. Ciekawe. Po mojej lewej stronie mijam palmę z jakimiś dziwnymi owocami na górze. To co zresztą mówiliśmy przed chwilą, to tutaj jest tyle różnorakiej roślinności, że głowa boli. Na każdym kroku widzimy jakieś nowe gatunki, których jeszcze tutaj nie widzieliśmy.
O! Teraz widoczek fajny.
Na szlaku trafiliśmy do sklepiku, który ktoś sobie stworzył. Nie zdziwiłbym się, jak to taka dziewczyna, którą tam mijaliśmy, wyglądała na taką, co żyje w jaskini, ale może się mylę. I tu w sklepiku można sobie kupić takie jakieś krzaczki, wydaje mi się, do zasadzenia. To jest jakiś słoik, ale nie wiem, może na pieniążki bardziej. A tu jest taki motylek zrobiony z kaktusa, który usechł. I za coś takiego 10 euro. Ciekawy sposób na życie. Sklepik pod palmami. Widać, że tutejsze kaktusy, które mijamy co chwila na szlaku, chwyciła chyba jakaś zaraza, bo bardzo dużo jest takich lekko przypleśniałych, no i uschniętych. Ciekawe czemu. No tutaj za mną nawet ktoś sobie wybudował dom na wzgórzu. Na wzgórzu, w sensie nad taką jaskinią, nad skarpą. Dziwię się, że ten ktoś się nie boi, że ta skarpa się zawali.
Muszę przyznać, że nie spodziewałam się, że te lidlowe kijki kupione tak właściwie przypadkiem okażą się tak wygodne i generalnie są dużo lepsze niż od mojej mamy. No pewnie też z tego względu, że od mojej mamy były już lata, lata temu kupowane, ale generalnie jestem mega z nich zadowolona i no bardzo bym chciała je zabrać <laughs> do Polski, nie ukrywam.
No ale jest duże ryzyko, bo nie wolno wnosić do samolotu, że nas nie przepuszczą. Zależy, jaki nam się człowiek trafi na kontroli. No, bardziej bym liczyła nie na to, że będzie hajkowcem, gościem na kontroli, ale że będzie leniwym <laughs> Hiszpanem i mu będzie tak tylko przewijał tą taśmę i nie spostrzeże. Albo potraktuje to jako stelaż z naszej torby.
No tak spróbujemy zrobić. Rozłożymy je tak w torbie, żeby wyglądały jak stelaż. Jak się popatrzy naokoło, to bardzo często spotyka się tu rejony lasów. Tutaj na przykład z boku, gdzie były jakieś pożary i te wszystkie drzewa są opalone i tak śmiesznie obrastają tymi młodymi krzaczkami, co wygląda jak taki pal pokryty takim gęstym mchem. Robi to jakieś tam wrażenie, no a cieszy to, że te drzewa w rzeczywistości nie umierają. Gatunek tego drzewa, tego iglaka, ma na tyle silną, niepalną w pewien sposób korę, która zabezpiecza wnętrze tego drzewa przed tym, żeby to drzewo zostało spalone i tak jakby przestało żyć. Następnie po tym, jak te drzewa się palą, tak jakby z wierzchu się okopcą, widać tutaj, że jest poprzypalane, to tak jakby z rdzenia tego drzewa potrafią odrastać takie krzaczki. Tutaj jakaś chatka z ciekawymi widokami. A to, co mnie najbardziej zaciekawiło, to jest zbiorniczek z drabinką. Pierwotnie myślałem, że to może jest basen, ale potem sobie pomyślałem, że pewnie jak jest mało wody i ktoś by tam wpadł, to by nie wyszedł. Dlatego też pewnie ta drabinka tu jest.
To są te domki, które były na tej skarpie.
No właśnie tak mi się wydaje.
No to ktoś tu ma ładny ogródek zrobiony. Cuevas de Buracas to nie tylko fascynujące jaskinie, ale także dom dla smoczych drzew, które są żywym symbolem Wysp Kanaryjskich. Te imponujące rośliny mogą osiągać znaczne rozmiary, a ich żywica, nazywana krwią smoka, była używana w starożytności do celów leczniczych i balsamowania.
Kolejny sklepik, można sobie kupić sadzonki krzaczków tutaj tym razem.
Albo książki.
Są jeszcze jakieś książki też, chyba do kupna.
Tutaj mamy fajny widoczek na te drzewa, które widzieliśmy z drugiej strony. To jest jakaś chatka, też pewnie wbudowana w skałę. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest chatka. I to jest dach jakby tej chatki. Albo no nie wiem, czy to jest dach, czy nie. No w każdym razie fajnie tu psiurek siedzi i zlewa się z tym dachem, patrzy się i opala się.
Po zakończonej wycieczce w głąb ciekawej historii dawnych mieszkańców La Palmy udajemy się bardziej na północ wyspy, żeby odwiedzić Puertito de Santo Domingo. Jest to malowniczy zakątek wyspy, gdzie można podziwiać dzikie wybrzeże, niesamowite krajobrazy i zrelaksować się wśród szumu fal. Jest to idealne miejsce dla miłośników natury i spokoju, a także dla poszukiwaczy autentycznych doświadczeń.
Ania nas przywiozła w takie miejsce. Gdzie idziemy?
No tu i dziwię się, że te skałki są oznaczone, a ta, która tam była, jej nie.
No, że malutki szlak.
No.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na północy wyspy, prawie na najbardziej północnym krańcu. My śpimy gdzieś tu. Dotarliśmy do kolejnego punktu na północno-zachodniej części wyspy. Nazywa się Roque de Santo Domingo, czyli chyba skały Świętego Dominika. Te formacje skalne to są tam na dole, aczkolwiek no to też jest taka duża skała, nie wiem, czy to jest jakby jedna wspólnota, no w każdym bądź razie fajnie to też pokazuje tutaj, jakie są ostre i dość wysokie klify. Chyba takich wysokich tu jeszcze nie widziałam, w sensie tak przy morzu. No i dla mnie to jest tak typowo madersko już. Bardzo ostre zbocza i porośnięte trawką, czy tam inną roślinnością. No i wzburzony ocean. Lecimy dalej na te drugie skałki, na krótką, chyba 600 metrów trasy.
Lecimy zobaczyć skałki, o których wspominała Ania. Tutaj z takich moich spostrzeżeń, zresztą już to na trasie widzieliśmy. Bardzo ciekawa roślinność tu jest, bo zbocze jest porośnięte takimi specyficznymi kaktusami. Do tego są takie inne twardolistne, można powiedzieć, rośliny, też takie kaktusowate, więc wygląda to bardzo ciekawie. Właśnie tam z mojej strony pewnie tego nie widać, bo słońce świeci. Całe zbocze jest porośnięte takimi kaktusami.
A tutaj mamy jakiś bar z widokiem na obmywane oceanem skały. Nie wiem, czy to jest czynne? Chyba nie.
Nie.
Nie wygląda przynajmniej. To jakieś palenisko. Można sobie uwędzić kiełbasę, albo bardziej upiec.
Ale to tak jakby bar tu był, nie?
No, musiał być kiedyś. Z takim oto widokiem.
Za mało ludzi już tu przyjeżdża.
Pewnie było kilku klientów na krzyż i ktoś zrezygnował. Tam na dole też są jakieś zabudowania.
No.
Idziemy na sam dół i widzimy, że tutaj też są jakieś miejsca, tak jakby, no nie bary to są, tylko miejsca tak jakby tu ktoś sobie pomieszkiwał. Może tu ludzie surfują na przykład z tej strony, a tutaj w tych kanciapach po prostu śpią.
No a o ile tu jest odbudowane, widać, że ktoś o to dba.
Panele?
Jest nawet markiza, panele słoneczne, o tyle tam to jakieś bardziej takie...
No, ruderki. A w każdym razie są tutaj jakieś dziwne zabudowania. Doszliśmy prawie na sam dół. No i o ile za nami są te różne kanciapki, które tam pokazywaliśmy, z widokiem właśnie na tamte skały, to najlepsze jest, że tutaj pod nami, jeszcze prawie przy samym morzu, dalej są te kanciapy. Idziemy jeszcze niżej, zobaczymy, czy tam coś jeszcze lepiej widać. Będziemy bliżej oceanu, to pewnie fale będą robiły większe wrażenie. Tutaj nawet zostawił ktoś koło ratunkowe. Pewnie na wszelki wypadek, jak ktoś by tutaj wywinął orła. Najbardziej mnie zadziwia w tym wszystkim to, że tutaj są wszędzie zabudowania, tak jakby jacyś surferzy tu żyli, nie wiem. Jak nie surferzy, to nie wiem kto. Raczej na bary to wszystko chyba nie wygląda. Tym bardziej kto by tu przychodził pić driny cały czas w tylu miejscach.
Tutaj jest jakaś chatka, że to w ogóle stoi. Nie wiem, czy mnie słychać. Tak jak myślałem, tutaj na dole jest zejście do wody, więc po prostu pewnie ludzie tu surfują, a potem sobie tu wchodzą. O, jaka fala. Wow. Robi to wrażenie. Idę stąd, bo mam wrażenie, jakby ta fala miała mnie zaraz walnąć. Popelniczkę. Myślałem, że jest bardziej główna, jak widać jest strasznie główna. Próbujemy dojechać do naszego apartamentu.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Czy on tam chce, żebyśmy skręcili?
I to samo pod górkę teraz.
Przyjechaliśmy na nasze drugie miejsce noclegowe. Już tu dzisiaj byliśmy. Zostawić jedzenie. I pani, która tu sprzątała, powiedziała, że zostawi nam klucze w drzwiach, więc mamy nadzieję, że jedzenie nam nikt nie ukradł. No i place'owa wygląda w sumie tak, że to jest ten domek za nami. Ale to, co jest najlepsze, to jest to, że mamy przed sobą super widok. I wygląda to tak. Powinny być fajne zachody słońca w naszej nowej place'ówie. Mamy aneksik, super aneksik, mamy wszystko chyba.
Może tutaj zrobimy kalmary?
Też możemy, no, bo to jest grill taki jak my mamy w domu, mniej więcej.
Ja myślałam na początku, że to toster, ale widzę, że grill. Jedzonko jest, nikt nie ukradł.
Tak, patrz, nawet mamy kominek. Siedzimy sobie na swoim własnym tarasiku.
Udało nam się zobaczyć jakiś skrawek zachodu słońca, bo generalnie słońce nie zachodzi za horyzontem tutaj. Już któryś raz to widzimy, tylko po prostu tam w oddali są chmury i to słońce chowa się za chmurami.
Bo to w ogóle takie jest, że takie było tylko okienko, bo ponad są ogromne chmury i taka przyszła czarna, nie wiem, tak jakby nas otuliła taka pieczara czarna teraz. Jesteśmy pod taką czarną chmurą wielką i tylko ona się unosi nad wyspą dziwnie. Zrobiła się taka mała dziurka, a pod spodem jeszcze się okazało, że jeszcze było taki kawałek chmur. No w tej dziurce było słońce. No coś tam było widać.
No, mamy zresztą generalnie fajne, fajne miejsce, jeżeli chodzi o zachody słońca. Jakby ich było więcej, to w sensie nie byłoby chmur, to może nam się uda jeszcze coś zobaczyć tutaj.
No. Ale chyba
Kończymy posiadówkę tutaj, idziemy do naszego domku rozpalić kominek i zrobić sobie kolację, bo jesteśmy głodni jak cholera.
myślę, że się jeszcze nakręcimy jak tam. Jeśli to się w ogóle da rozpalić.
Kominek.